Stadion Miejski w Ropczycach w niedzielę dwudziestego drugiego czerwca stał się miejscem niezwykłej mobilizacji serc. Podczas charytatywnego pikniku I P A Ropczyce, połączonego ze zlotem zabytkowych pojazdów, zebrano ponad dwadzieścia tysięcy siedemset złotych na leczenie małej Antosi. Cel był jasny i szlachetny. Wsparcie dla sześcioletniej Antosi, córki strażaka z O S P Ropczyce-Witkowice, poprzez zbiórkę funduszy na zakup specjalistycznego łóżka rehabilitacyjnego.
Staramy się spełnić marzenia dziecka i mówię, jak, jak się uda, to pomyślimy o następnym dziecku, mówię. Wszystko zależy od społeczności, od jej, jego aktywności. Jest dosyć sporo osób, jest sporo, dużo rodzin. Wspierają praktycznie do puszek. Ja jestem zadowolony.
Dzięki zaangażowaniu mieszkańców, darczyńców, wolontariuszy i służb mundurowych udało się zebrać ponad dwadzieścia tysięcy siedemset złotych.
Uczestnicy chętnie wspierają, już trochę się udało zebrać. My jedną z puszek mamy na stanowisku, z drugą chodzimy, reprezentujemy, pomagamy.
Na uczestników czekało mnóstwo atrakcji, między innymi symulator dachowania, darmowe dmuchańce dla dzieci, regionalne przysmaki serwowane przez koła gospodyń wiejskich, warsztaty pierwszej pomocy oraz prelekcje profilaktyczne prowadzone przez policjantów. Najmłodsi z entuzjazmem brali udział w poszukiwaniach skarbów z wykrywaczami metalu. Dzień zwieńczyła potańcówka z koncertem życzeń, która stała się symbolicznym podsumowaniem wydarzenia.